Do numeru zawsze składam rap, na numerach zawsze będzie flow, zawsze się rapuje. Gdy numer gra, gdy rapuję, ciągle na numerach rapuję. Ciągle nasze numery, gdy rapuję, nowa zwrotka, nowa zwrotka. Tu na muzyce zawsze będzie nuta, gdy rapuję to wiele. Dlatego rapuję, tak rapuję, siema, nowa nuta, gdy muzyka gra od zawsze, każdy numer, każdy dzień, każdy numer, gdzie rapuję, siema, nowa nuta, gdy rapuję, ciągle na bitach, zawsze rap. Tu na muzyce, na numerach, to rapuję ciągle na bitach. Rap od zawsze będę rapowany tak jak spójne numery, siema, wersy, zainteresowane wersy spójne, teksty hip-hopowe, siema, refren i wokale. Gdy z muzyką jest ten numer i rapuję, a zawsze tak rapuję, się rapuję, dobra nuta, gdy muzyka na zawsze będzie tu grała, nasza muzyka, gdy rapuję tu na bitach, zawsze rapowany tutaj hip-hopuję i rapuję znowu nuta, gdy rapuję ciągle na numerach zawsze, elo z bitem tu na numerach zawsze było, będzie elo znowu nuta, gdy rapuję zawsze hip-hop tutaj był, tutaj jest zawsze, tutaj jest. Elo jest rap, tu na winę, elo mamy tak numery, się nawija, ciągle rapuję, dobry numer. Tak rapuję rodzicom, rapuję naszej rodzinie, naszym bliskim, tak rapuję, rapuję tak serca rapuję, zawsze nowa nuta jest, zwrotka tak jak jest drzewo genealogiczne i o tym też chcę zawsze nawinąć i dla wszystkich braci, dla wszystkich sióstr, o braterstwie, jedności, jedności zawsze tak była i będzie ta nuta, zawsze będzie. Flow na numer, flow zawsze się rapuje. Spoko numer, spoko rap, spoko nowe teksty, spoko są, będą nawinięte, one są tworzone, rapowanie nawinięte tu. Mamy na nowy numer, rapuję ciągle na bitach. Jest rapowy wers na bitach. Nasza nuta, gdy z muzyką. Elo rapuje, czuję rap i po to słuchacie te numery, bo to chcecie posłuchać ten rap, siema, słuchajcie, sprawdzacie. Nowa nuta dla was, ten rap, siema numer. Dla kumpli, dla przyjaciół, dla wszystkich, dla kumpli, dla przyjaciół, kumpelek. Więcej rapu na membranie się nawija, ciągle rapuje. Słuchać ciągle nowa nuta, rapuje ciągle na bitach. Mamy ciągle rap, dobre numery i wersy, będą teksty na numery, się nawija, ciągle rapuje. Od zawsze z numerem, gdy rap od zawsze nowy numer. Jutro niedziela, 8 luty, siema, gdy z bitem. Mamy tak numer, teraz numer siema to rapuje. Od zawsze na bitach nowa nuta, gdy rapuję, ciągle na bitach jestem. Piszę od zawsze na numery, gdy rapuję, ciągle na bitach rapuję tak. 1 maja, tak 1 maja było święto pracy, tak. Tak 2 maja było święto naszej flagi w biało-czerwonym kolorze, orzeł biały w złotej koronie. 3 maja było, 3 maja było święto naszej konstytucji, 3 maja o tym wszystkim zawsze będę rapował tak o 107. rocznicy odzyskania niepodległości nasz kraj Polski w 1918 roku. Nasz kraj Polska, nasz kraj Polska w 1918 roku odzyskała niepodległość, nasz kraj Polski, który 23 lata nie było na mapie. Po 123 latach nasza kochana Polska wróciła na mapę. Nasza kochana Polska w 1918 roku odzyskała niepodległość, tak. Zawsze będę rapował o historii naszej kochanej Polski, o 966 roku, 1058 rocznicy Chrztu Polskiego, tak. To nasz skarb, to nasza tożsamość, to nasze istnienie, tak. Tak to my patrioci, nasz patriotyzm, my bohaterzy narodowi, my powstańcy i nasze powstanie warszawskie w 1920 roku, cud nad Wisłą, w 1920 roku cud nad Wisłą, Bitwy Warszawskiej. Tak to my patrioci, nasz patriotyzm, my bohaterzy narodowi, my powstańcy i nasze powstanie warszawskie w 1920 roku, cud nad Wisłą, o Bitwie Warszawskiej, o tysiącleciu koronacji Bolesława Chrobrego, o 500-leciu hołdu pruskiego, o tysiącleciu naszej Korony Polskiej, o 163. rocznicy Powstania Styczniowego, o 81. rocznicy Auschwitz-Birkenau. Tyle ludzi poginęło tam, będę tworzył rap o tym wszystkim, serca naszego, rap jest tu, rap jest tu.